W XIX i na początku XX wieku w Zabrzu szybko rozwijał się przemysł ciężki. Obok szeregu kopalń w mieście powstały związane z górnictwem inne zakłady przemysłowe, przede wszystkim Huta Dommersmark. Nazwa pochodziła od nazwiska hrabiego, ówczesnego właściciela Zabrza, o którym opowiem więcej za kilka minut. W okresie świetności na początku lat 20. zeszłego wieku huta zatrudniała 10 tysięcy robotników. Po II wojnie światowej przyjęła nazwę Zabrze i działa do dziś. Produkuje maszyny, urządzenia i odlewy. W mieście pod koniec XIX wieku wybudowano też brykietownię. Brykiet to materiał opałowy, mieszanka różnych palnych składników. Zakład już nie istnieje, wyburzono go w 2006 roku. Skręcamy teraz w prawo w ulicę Świętego Floriana i idziemy prosto do skrzyżowania.